Cześć, z tej strony Aslani, kolejny odcinek z Jazz Jackrabbit. Zupełnie zapomniałem, że ta, ta gra ma trzy wersje różne. Jedna wersja gry to jest właśnie z jednym epizodem, a nie z trzema, jak mówiłem w poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku przeszedłem tylko jeden epizod, a wydawało mi się, że trzy. No dobra, nieważne. Druga wersja z sześcioma epizodami, w którą właśnie teraz gram. I trzecia z dodatkowymi epizodami, chyba świątecznymi jakimiś. No i udało mi się właśnie znaleźć tą drugą z sześcioma epizodami. I tak stwierdziłem, że mm, będę grał na medium, bo na hard jest trochę ciężko, a nie chcę męczyć kogoś moimi failami. A co jeszcze chciałem powiedzieć? No chyba tyle. Możemy zacząć drugi epizod, czyli Ballistic Bunny. No, nowa planeta. Letni. Jako ciekawostkę powiem, że letni to od tyłu, to od tyłu Intel. Zresztą ktoś może się tego domyślić. W sumie. No dobra, jedziemy. O, tutaj są takie robaczki, które chodzą po podłodze i po suficie. Więc trzeba uważać na swoje skoki. Okej. Jaką ja mam broń? Okej. Launchery i toaster. Tutaj są takie pola, które wypychają mnie w górę. Ugh, nie chciałem spaść. Chciałem się... No dobra, może być tutaj. Chciałem trochę broni pozbierać. Uda się tu wyskoczyć mi? Ej, skąd się wziął tutaj ten robaczek? O, spadłem gdzieś. Nie wiem, czy tędy mam iść? Chyba tędy. Okej. No nie no, znowu się nadziałem na to. Dobra.
No to jedziemy. Kurczę. Temperatura w tym momencie jest chyba z dwadzieścia siedem stopni. Mimo że nagrywam to po jedenastej godzinie, dwudziesta trzecia osiemnaście dokładnie. Nie tylko w Polsce jest gorąco. Również w Anglii. Ale cóż. Kurczę, będąc w Anglii nie spotkałem się, żeby były tu jakieś komary. No to lecimy. O, checkpoint. Jak najdalej muszę przebiec. O, mamy ptaszka. Dobra, gdzie ja mam teraz iść? Stąd. Powiedzmy, że... No dobra, tędy. Tu już powoli będę szedł. Ptaszek mi trochę pomoże tutaj. Mam nadzieję, że go szybko nie stracę. Czy mi się zdaje, czy muzyczka trochę przyspieszyła? O, tu już jest koniec, ale tutaj jest jakiś secret na pewno. Nie ma? A to ci dopiero. No dobra. Pierwszy poziom tego epizodu zaliczony. No, znowu jest po... wolna muzyczka. Dobra, tam do góry nie chcę iść, ale tu są jakieś bronie na dole. Nie wiem, czy w tą stronę mam iść? Chyba w tą stronę. Co my tu mamy? Chyba w tą stronę powinienem iść. O, tu jest u góry ptaszek. Jak zbiorę drugiego, to... No nie, nic się nie stanie. Myślałem, że drugi będzie. No to by było już chyba przesadzone trochę. Jakoś dobrze mi idzie. Jeszcze nawet tego ptaszka nie straciłem. Najlepiej grać w tą grę powoli. Spieszyć się, spieszyć i tracić życie to tak słabo. Oczywiście na pewno jak jacyś prosi, to taką, taki jeden level potrafią w trzydzieści sekund przejść. O, zaraz mam nieśmiertelność na sobie przecież.
E, chyba tędy muszę iść. O, nieśmiertelność się skończyła mi już. To jest na dole. Okej. Mogę powiedzmy, że spaść. O, to było niebezpieczne. Zaraz. Ja stąd przyszedłem. O, coś mnie dotknęło. No i straciłem ptaka. I znowu dostałem. Nie wiem, czy tędy powinienem iść? Jakoś nie wydaje mi się. O, zyskałem życie. Może tędy. Zaraz, nie tędy. Tu już byłem, tam był checkpoint. To jest marcheweczka. O, jest klepsydra nawet. Dobra, weźmiemy sobie tarczę. W tym poziomie jakoś mi się nie podoba muzyka, taka trochę nudna. Najlepsza muzyka była w poprzednim odcinku, gdzie kiedy to mm, walczyłem z bossem. A tak właściwie to poprzedni odcinek był całkiem krótki, chyba siedem minut tam nagrałem. O, więc pewnie ten odcinek, jak wrzucę ten odcinek, no to jeszcze jeden pojawi się zaraz po tym, w tym samym dniu. Jazz Jackrabbita. No chyba, że połączę ten odcinek jakoś z tym. Nie, wrzucę dwa po prostu w jednym dniu. Okej. Mam strasznie dużo broni. I o dziwo jeszcze nie udało mi się zginąć. Ale już teraz strzelam. Normalnie jak z karabinu.
U, prawie mnie dotknął. Kryształ. No i nadal nie wiem, co te kryształy robią w sumie. Czy tylko... Nie wiem, czy tylko dodają punkty? O, nieśmiertelność. No to już koniec. Zaraz, tu jest secret. Podejrzane. Co jest tutaj? Nic. A, okej, nic. No chyba, że... Nie, dobra, nic nie ma tam. Level clear. Dzisiaj mam sok. Będę go pił teraz. Dobra. O, ładnie. Króliczek macha. Dobra, biegniemy. Ile tutaj mam zdobyć? trzydzieści. Pobiegniemy sobie w lewo. Jest tutaj. Może nie w tą stronę, tylko tutaj. No, mam sporo czasu, żeby szukać kryształów. dwadzieścia cztery, jeszcze sześć. I ten jeden. Te bonusowe poziomy są póki co łatwe. Technoir. Uuu, kolce. O, dobra, tutaj będą żółwie latające. No właśnie, takie żółwie. Dobra, tu były tylko bronie. Ile mam tej broni? O, tutaj są trampoliny jeżdżące. Dobra, mam nieśmiertelność. Powinienem pędzić teraz. Nie w tą stronę. Dobra, nieśmiertelność się kończy niestety.
Ciekawe, czy jest tutaj... Nie no, w sumie na pewno jest e, jakieś ograniczenie w szybkości strzelania. Na pewno jest. Raz, ja powinienem tędy iść? Tędy. Tam była strzałka. Teraz tu do góry? Tak, tu do góry. Jest checkpoint. Uuu. No, o, nowy przeciwnik. Żółw w, w czołgu. Będzie tu jakaś marchewka? Tam jest na dole, widzę. Ale chyba nie w tą stronę. Tak, w tą. No musiałem się na to nadziać. Niech przelecą te kolczaste. Dobra, teraz muszę się dostać tam do góry. E, teraz może... No nie no. Dobra, zginął. Mogę tam się dostać do góry? Mogę. No tu nie ma nic ciekawego, tylko broń. No nie, trafił mnie skubaniec. Co jest tu na dole? A, nic generalnie. No nie, no muszę z powrotem. Tam nie doskoczyłem. E... Aha, spadłem tutaj, no okej. O, jestem w ścianie. <laughs> Okej, nie trafił mnie tym razem. Teraz tu do góry, tak. Mało życia mam. To jest ból. Nie wiem, czy tu mogę spaść. Trochę się boję. Mogę tu na pewno. A, tu nic nie ma. Czy jest w sumie broń? O, tam był ptak. Ptaka sobie weźmiemy.
No, ptak będzie tutaj skutecznie te kolce rozwalał. Tylko kurczę, nadal by mi się sprzedała marchewka. No, jest jakaś marchewka na dole. Nie wiem, jak do niej się dostać. A, tu już jest koniec poziomu. O, wezmę tarczę. Powinna mi przejść do następnego poziomu. Nie wiem, czy następny poziom zacznę z e, pełnym życiem? Mam nadzieję, że tak. O, jednak tak. Okej, na razie idzie lekko. Tutaj mamy nową broń, chyba wcześniej jej nie było. T N T, ale ja z tego nie potrafię korzystać. Nie wiem, po prostu to się podsadza i od razu wybucha. Trochę bez sensu. Jak dla mnie. W drugiej części chyba się podsadzało i dopiero można było zdetonować. Nieprzydatna jest ta broń. No nie no, nadziałem się na niego. Tu jest na dole. Dobra, żółw jakiś tam lata. Jest checkpoint, czyli spoko. O, chyba muszę gdzieś do góry. Okej, do góry. No doskocz żeż tam. Okej. Nic tu nie widzę. Nie wiem, w tą stronę? Okej, w tą. O, kończy mi się ta broń. Teraz może tych rakiet poużywam. No nie, tu nic nie ma. Tylko T N T. Przydałaby mi się marchewka. Nie chciałem spaść. Zobaczmy, co jest z tej strony. No nie, no znowu spadłem. Bez jaj. No nie. Co jest grane? Okej, spokojnie. No ja widzę, że spokojnie też się chyba nie da.
Okej, jestem wyżej. Okej, tam coś jest. O, jest marchewka, spoko. O, i druga marchewka. O co? Zregenerowałem trochę tego życia. O, w sumie mam całe. Do góry, ale jak do góry? A, żółw! Myślałem, że ominę go jakoś. Żółwie spadają tutaj? A co jest tu? O, marchewka, okej. Aha, tutaj jeździ ta trampolina. Muszę za pomocą niej pewnie. Ach! O, skąd ten żółw? One chyba tam spadają z góry jakoś. Czy coś? Okej, jestem. A, uwaga. No nie, no musiałem się podnieść. O. No jeszcze nie doskoczyłem, naprawdę. Okej, jestem z powrotem tutaj. Giń. Dobra, tu żółwie spadają. Wezmę trochę tej broni. Spadające żółwie, wow. Przestraszyłem się, że to coś nowego leci w moją stronę. Dobra, niech to przeleci. Dobra, tą marchewkę chciałbym wziąć. Dobra. Czy ja tam widziałem ptaka? Tak, tam jest ptak u góry. Żółwiksy na... A, one są na rakiecie, tak? Żółwie latające na rakiecie. O, żółw mi znowu spadł. No akurat teraz... No nie, no zamordowali mnie. Gdzie to jestem? Ojej, znowu tutaj. I straciłem całą broń. Nie fajnie. Dobra, ale wiem, że już tutaj do góry muszę iść od razu.
Dobra, tej tarczy nawet nie biorę. O, nie zdążyłem. No i znowu moja szybkość ataku spadła do zera. Dobra, jakoś to odrobimy. Dobra. Wiecie co, ja sobie tutaj zrobię przerwę. Tak więc dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki, no i na razie, cześć.